Cześć, siemanko, z tej strony adirosYT. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zainstalować tego moda Compact Claustrophobia. <laughs> Jak dobrze powiedziałem. No to jest łatwe, na Crystal Launchera oczywiście będziemy wgrywać. Na Crystal Launchera. I pierwszy krok, jak gdy już będziecie mieć coś takiego, zalogujecie się i takie tam, to wchodzicie zawsze w to wersję, wybieracie paczki użytkownika i dajecie nowa paczka. Ja teraz zmienię sobie okno. O. Wpis na przykład nazwę ją 3 na 3 na 3, bo to jest uwięzione w 3 na 3 na 3. Wtedy nie wybieramy nic tu ani tu, tylko dajemy dalej. I macie teraz tak, albo stworzyć nową paczkę modów, albo importuj paczkę modów. Jak macie ją gdzieś zainstalowaną, to po prostu wchodzicie w pliki, wchodzicie tutaj, importuj i tutaj importujecie sobie, nie? No jeszcze raz muszę. Oj, coś się zacięło. Chwileczkę. <laughs> Nie ma odcinka bez żadnych błędów. Dobra. No to jeszcze raz. 3 na 3 na 3. I dajemy dalej, bo my chcemy wgrać. Ja nie mam zainstalowanej, tylko wgrywam. W opisie będziecie mieć do zainstalowania. Pokazałem wam, jak się wgrywa. Dajemy paczka z CurseForge.com. Dajemy dalej i pokazuje się coś takiego. Ja to mam skopiowaną tu nazwę, będzie w linku w opisie. Dajemy Ctrl V i dajemy szukaj. I wtedy się pokaże takie 5 Compact Claustrophobia. I wybieramy pierwszą. I dajemy dalej.
I jak się załaduje, to wtedy będziemy mogli grać. Gdy się już zainstalowało, to dajemy zatwierdź i po prostu dajemy graj. I dajemy graj. To się instaluje, instaluje i powinno się za chwilę uruchomić. Za chwilę się uruchomi. O! I proszę bardzo, mi się już uruchamia. Pięknie, fajnie mi się uruchamia już. I po prostu jak to się uruchomi, to już można grać. I to chyba by było wszystko, co miałem wam do pokazania w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, oczywiście z dzwoneczkiem. I piszcie w komentarzach, czy mam takie odcinki, poradniki nagrywać. Bo to był taki luźny odcinek, 5-minutowy. Wiecie, o co chodzi. No i tyle chyba będzie. Jak się uruchomi, to już wszystko będzie fajnie. Ale wam tego nie będę pokazywać, bo nie ma sensu. Więc siemanko, cześć i czołem.